Dzień dobry, newsomaniacy. Dzisiaj we Fleszu mamy dla was newsy, gify i informacje o turnieju Orange Community Cup w grze Fortnite, który w najbliższą sobotę, to jest dwudziestego ósmego września, wejdzie w fazę wielkiego finału, gdzie walka będzie toczyć się o nagrodę łącznej puli dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Wydarzenie będzie można oglądać na żywo, także w salonach Orange w Warszawie, Wrocławiu, Krakowie, Poznaniu czy Gdańsku. Więcej informacji i adresy salonów znajdziecie w linku w opisie tego filmu. Niech wygra najlepszy. No chyba że dałoby się to tak ogarnąć, żebym to ja wygrał, tak po znajomości. No ale pewnie nie bardzo. Lecimy z newsami. Nadchodzi jesień, więc warto wejść w ten klimat i porządnie zdruzgotać swoje optymistyczne podejście do życia. Co powiecie na symulator pracy kata? To pomysł rosyjskiego studia Lesser Evil Games, który właśnie debiutuje na Steamie. Oceny na razie są średnie, ale cena niewysoka, bo gra kosztuje trzydzieści jeden złotych. Co otrzymujemy w zamian? Połączenie przygodówki z symulatorem tortur, okraszonej jakże przyjemną szaro-burą oprawą wizualną. Chcecie się zdołować? Polecam serdecznie.
And you, Sam, you're here too.
Na Twitterze studia Kojima Productions ogłoszono, że prace nad Death Stranding dobiegły końca i gra jest gotowa na premierę. Twórcy podziękowali firmom Sony, Guerrilla Games, a także całemu zespołowi. Death Stranding to nowe dzieło wpływowego japońskiego producenta gier Hideo Kojimy, znaczy Hideo Kojimy. Premiera tego dziwnego symulatora kuriera nastąpi ósmego listopada.
Mistakes to be made.
Ile warta jest godzina gry? Jak długa powinna być gra? Czy gry są za długie? To ciekawe pytania, ale nie będziemy się nimi tutaj zajmować. Zamiast tego przekazujemy informacje od twórców izometrycznego R P G Disco Elysium, którzy podali, że przejście gry zajmie sześćdziesiąt godzin plus trzydzieści godzin dodatkowych, jeśli chcemy poznać każdy mały sekret. W grze znajdziemy między innymi miasto złożone z pięciu dystryktów, sto zadań składających się z miliona słów i to wszystkie dane, jakie mam na ten moment. Myślałem, że więcej podam, ale w sumie nie. Premiera piętnastego października na P C-tach.
Countless tools for role-playing.
Firma Riot Games podała, że w Teamfight Tactics, czyli jednym z trybów League of Legends, bawi się już trzydzieści trzy miliony graczy miesięcznie. Liczba ta podobno nieustannie rośnie. To sprawiło, że baza użytkowników LoLa powiększyła się o trzydzieści procent w porównaniu z okresem sprzed premiery tego nowego trybu. Spora część społeczności pochodzi rzecz jasna z Chin. Sam tryb dostał łatkę dziewięć kropka dziewiętnaście, który wprowadza nową jednostkę i kilkanaście przedmiotów. Ja nie chcę szerzyć tu uprzedzeń, ale przywykliśmy do sytuacji, w której stara marka powraca jako gra V R albo gra mobilna. Tym razem padło na to pierwsze. E A szykuje grę Medal of Honor Above and Beyond, odsłonę strzelanek wojennych na gogle V R. Projekt tworzy studio Respawn Entertainment, znane z Fortnite czy Titanfalla, a sama gra będzie rozgrywała się w realiach drugiej wojny światowej. Obszerna kampania, tryb multiplayer i rzucanie nożami. Wygląda to całkiem okej. Premiera w przyszłym roku. A na koniec mała branżowa drama. Ukraińskie studio Frogwares wydało oświadczenie, w którym ostrzega, że niedługo wiele gier jego produkcji zniknie ze sprzedaży. W części już się to sprawdza, bo ze sklepów zniknęły na przykład MudRunner Dark Pulse, The Testament of Sherlock Holmes czy Sherlock Holmes versus Jack the Ripper. Jest to efekt tego, że wygasa umowa z firmą Focus Home Interactive, czyli wydawcą, dotycząca wydawania i dystrybucji gier. Podobno nie miało się tak stać dzięki specjalnym zapisom umowy, ale nagle wydawca zmienił swoją politykę i Frogwares zostało na lodzie. Te studio tworzy naprawdę udane przygodówki, ale teraz wobec braku dochodów może wpaść w poważne kłopoty finansowe. A w Epic Games Store można już pobrać za darmo Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux i Everything. Do usłyszenia.